Raz, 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 raz. Dobra, już bardziej gotowy chyba nie będę. Miałem się przygotowywać, przygotowywać, ale to by za długo trwało, a im szybciej to zrobię bez żadnych cięć, tym szybciej się pojawi. Jeśli się rodzi jakaś istota, w tym człowiek, no to rodzi się z czystym kontem. Niejako organizm jest świeżo stworzony, świeżo ma wszystkie organy, tabula rasa można by powiedzieć, czyste konto, zdrowe. Z czasem, który ten czas przebiega i tak dalej, powoli niektóre procesy chemiczne, fizyczne powodują, że ten organizm staje się coraz bardziej uszkodzony, a im starszy organizm, tym nie nadrabia po prostu możliwości naprawy tych różnych elementów. No i naturalną konsekwencją tych rzeczy, tych powstających, namnażających się błędów w organizmie jest śmierć. I to jest dobrze zaobserwowane u nas w świecie ludzkim, ale też zwierzęcym i niejako już jesteśmy troszeczkę przyzwyczajeni do śmierci. Niestety w przypadku technologii, no, możemy tam z większą lub mniejszą dozą prawdopodobieństwa przypuścić, że jakiś sprzęt będzie ileś działał, że po iluś latach, po miesiącu zepsuje się. Możemy to przyspieszyć, zależnie jak z tego korzystamy. No i podobnie ma sytuacja się w przypadku kanałów na YouTubie. Niejako, że cały czas obserwuję, że wszystkie kanały większych twórców, które od dłuższego czasu istnieją, mają coraz większe problemy przez algorytm, ale też przez swoje zaniedbania i niektóre działania. Nasze błędy, które powstawały niejako z uczenia się tworzenia tego kanału, prowadzenia, powodowały nieodwracalne zmiany, które prędzej czy później odzywały się tym, że filmy, które miały na przykład 300-400 tysięcy wyświetleń, były naszym gwoździem do trumny. I tym samym YouTube traktuje nas w chwili obecnej jak kanał na równi z wielkimi twórcami. I skoro dochodzi do wniosku, że nie mamy miliona wyświetleń w ciągu jednego filmu, nie zdobywamy nie wiadomo jak dużych ilości tych wyświetleń, no to stwierdzi, że mniej się staramy. Niestety jest to spowodowane tym, że po prostu materiały też, które wrzucaliśmy, nie były do końca takie ciekawe, dograne. Ja dopiero się uczyłem tworzyć te kanały, te filmy, te wszystkie materiały i to jest naturalne, że no, nikt mnie tego nie uczył, musiałem się sam uczyć tych wszystkich rzeczy.
Po wielu, wielu tygodniach, bardzo wielu tygodniach obserwowania, co się dzieje z naszym kanałem, doszedłem do wniosku, że popełniłem za dużo już błędów, tworząc ten kanał, żeby go dalej ciągnąć. Nie osiągniemy już nic. Musiałby się zdarzyć nie wiadomo jaki cud, algorytmy musiałby wziąć szlag, żeby funkcjonowało to tak, jakbym sobie to po prostu życzył. Niestety algorytmy nie zostaną zmienione, one będą powodowały, że coraz gorzej się będzie działo na YouTubie, więc postanowiłem, że zaczniemy powolutku likwidować ten kanał, zamykać go albo zmniejszać jego aktywność do tego stopnia, żeby nie okazywało się, że jest tylko kulą u nogi, która ciągnie mnie w dół, nie pozwala mi się rozwijać, bo najbardziej ponad wszystko zależy mi jednak na własnym rozwoju, na tym, żebym mógł biegnąć do przodu. W związku z czym wymyśliłem przebiegły plan, który nie wszystkim może przypaść do gustu. Zamknąć obecny kanał i zacząć od nowa. Tylko tą metodą jestem w stanie cokolwiek zmienić, cokolwiek spowodować, żeby zaczęło się dziać. Link do nowego kanału, gdzie filmy będą już regularnie się pojawiały, gdzie wszystko będzie funkcjonowało raz na 2-3 tygodnie. Link macie w opisie. Wymyśliłem, że nazwa taka najbardziej uniwersalna to będzie elektron, jako że elektrony mają jako że atomy mają elektrony, jako że mają po prostu decydującą rolę w tworzeniu tego świata. Zawsze czy to z chemii, czy z elektroniki, zawsze te elektrony jednak mają, gdzieś tam się koło nich ociera ten temat. Na nowym kanale będzie bardzo podobnie do obecnego, czyli będą eksperymenty, będzie elektronika, będzie chemia, będą doświadczenia, tylko będzie to troszeczkę bardziej uporządkowane. Nie będzie wszystkiego zmieszanego tak po prostu kogiel-mogiel, tylko będzie po prostu to bardziej uporządkowane. Jeśli kogoś zawiodłem, no to przepraszam. Jeśli kogoś to cieszy, no to cieszę się razem z nim. No i tyle, no. Trzymajcie się, mam nadzieję, że tym razem po prostu nie potraktujecie tego jako clickbait, tylko faktycznie, że po prostu razem może się teraz od nowa coś uda stworzyć i tyle, no. Cieszę się, że byliście przez te 7 lat ze mną, że razem tworzyliśmy te filmy, że byliście aktywni, że subskrybowaliście. No i do zobaczenia.